Widzowie, dziś zagram sobie w obby, ale Sonic. Obby, ale Sonicowy są obby. I to nam tutaj mówi pomocy. Przejdź obby. Coś tam miała, poprawcie. I my mówimy okej, dobrze, chyba zrobimy to coś, to całe. I musimy dojść do końca. Powodzenia. Znaczy Sonic mówi, no bo ja jestem Sonic, tak? Lecimy. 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 Nie! Dziwna to jest kamerka. Ja mam link do gierki, dam w opisie. Bo najlepiej tak będzie. Tu jest właśnie nasz Tails. I nam właśnie wpadały jakby to. I to było niebezpieczne. I nas tu ziomek goni. Dwa ziomki. Ziomeczki. Teraz się wypijamy. Szybko, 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 bo nas tutaj znowu ziomuś bije. <laughs> Nie, czemu nam się cofło? O nie, zabił nas ziomek. Sonic się nie poddaje. A tutaj jest ktoś z Soniciem prawdziwym. Ale ja mam Robloxowego. To jest oryginalny. To nie jest jak z gry. To jest oryginalny. Cześć. Cześć. Ej. Uhu. No i następna pszczółka. Co was tyle? Znaczy nie, <laughs> pszczółka. Ziomuś. Ja mówię ziomuś. Już pewno lecą odcinki, no bo dawno nie było. A ten myślę, że będzie jednym z dłuższych. Nie zwracajcie uwagi na mój nick, ponieważ to nie świadczy o tym. Dobra, świadczy o tym, że lubię Sonika, okej? Nikt już nie lubi Sonika. Czemu? Napiszcie w komentarzu na przykład jeż, jak lubicie Sonika, a napiszcie robot, jak nie lubicie Sonika. O, ale robot, no. Albo emotki, jak nie macie. Nie chcę wam się pisać. No to emotka robota, emotka jeża. <clears throat> No. Ale z takich innych spraw dobijemy 2000? No chyba nie wiem, bo 5 dni zostało do końca roku. Raczej nie uda nam się tych 2000 wbić. Pewnie to jest niemożliwe. Ale ja wierzę w was, okej? A i przepraszam za taki słaby mikrofon, ale na następnym odcinku już będzie mikrofon, więc spokojnie.
Więc nie martwcie się. A my? Jakieś kurde drzewa z kolcami chcą nas zabić. To pewnie jakaś pułapka jakiegoś ziomeczka. Żeby nas chwytać i żebyśmy nie mogli tego przejść. No ale on mu się to nie uda, bo my jesteśmy speedrunnerami. Znaczy, <laughs> nie wiem. No nie. No słuchajcie. Teraz musicie zostawić lajka. Nie zmuszam, ale jak zostawicie lajka, jest większe prawdopodobieństwo, że przejdziemy ten level. Więc każdy teraz klika lajka. I myślę, że to teraz przyjdziemy. Oj, oj, oj. Wszyscy nie zostawili. Proszę zostawić. Mam nadzieję, że już każdy zostawił. Okej, te niektóre osoby to już się niech tego mogą nie zostawić, ale no, mam nadzieję, że większość dała. Mam nadzieję, bo patrzcie, ile mamy HP. Jakie to jest trudne, co? Tyryrym. Uhu! O! Brawo dla nas. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobrze! Dobrze, że zostawiliście lajki. Przynajmniej nam się udało. A ryby, ojoj, ojoj, rybki. Patrzcie, rybki. Rybki. Widzisz? Widzisz, widzu drogi? Albo widzko? To dawajcie. Aha, tutaj są. Patrzcie, widzę. Taki czy taki? No nie, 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 no. Słuchajcie, oczywiście, że nie. Bo my jesteśmy najlepszym. Tylko teraz trzeba szybko przejść, bo nam znika to. Jak my mamy to przejść, widzowie? Tego się nie da, trzeba być szybkim jak Sonic. To Sonika jest. Sonic roboty robi. O nie, byliśmy obok. A ten Sonic to nie wiem co. Szybko, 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 szybko. Uhu. Mamy, teraz mamy skocznię przez. Okej. Nie. Wróciło nas? Wróciło? Okej, lecimy. Uhu. Lecimy, jesteśmy na checkpoincie. Oj. Tyk. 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 Ha! Nikt by tak nie umiał, co? To może byście umieli? Spróbujcie. Dobra, a my jakieś na kwadratach skaczemy. Sonikowych. Udaje nam się to na razie. No, ojeju, bo jak myśmy wpadli do wody, to Sonic nie lubi wody, no to byśmy utonęli raczej. Trzeba szybko to przejść. Szybko! Lecimy następne trampolinki! Szybciutko, bo jak wpadniemy do wody, to będzie koniec. Jeszcze raz. Siup! Siup! Jeszcze na krab. I jeszcze na jakieś dziwne coś. Nie wiem, co to jest.
Dotrzemy? Czy nie? Sonic! Szybciej! O! No tutaj teraz znowu jakąś pułapkę ktoś na nas zrobił. Niemiły człowiek. To pewnie ten nasz wróg. Eggman. Możliwe. A może nie? A może po prostu takie trudne ktoś zrobił. Bo tam jest na pewno coś cennego na końcu, co? Uwaga! Bo znowu! Szybciutko! Znowu! Znowu kłoda się spuszcza. Szybciutko, szybciutko, Sonic! Okej, teraz coś dziwnego. Czy mam tam iść? Może to przeskoczymy? O nie! Aha, aha. Szybko! Szybciutko! Sonic, Sonic, Sonic. Sonic, szybki, szybki, szybki. Dobra. Nie mogę, okej, dobra. Szybko tu. Nie można. Dobra, szybko, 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 bo nas to zabije. Dobrze. Lecimy. Nie, rakieta chce nas zabić. Ale na szczęście Sonic jest na tyle szybki, że ta rakieta nie dała rady. O! Moje krążki. O, widzicie? Ta woda nas nie lubi. Jakaś trująca jest. Dobra, już nie będziemy męczyć Sonika, lecimy. A dobra. Więc to jest bardzo trudne. Okej, okej, okej. Puuu! Nie da się! Możemy skip level? Za Robux, no. Ja nie mam Robux. Pytanie. Teraz każdy. Ej, ale masz skina za Robuxy. Bo mieliśmy, znaczy no. Ja miałem, nie? No to było, nie? A to się skończyło. To za 2, to za 5, to za 5. To za darmo, to za darmo. Dobra, a my się skupiamy, żeby to... Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Uuu! <laughs> Dobra, może weźmy Tailsa. Może on coś to zrobi. Jest szybszy. On jest szybszy, te morfy. To się zmieniamy w Sonika. Dawajcie. Ej, dobra! Ej, dobra, to jest lepsze. Jakim cudem? Niż mój Sonic? Na pewno to ktoś zauważył. No ja nie akurat, okej? No tak, z tymi morfami trzeba. A zobaczcie, ile tego jest. Sonic musi dać radę. Taki to jest Baby Sonic. <laughs> No już. Słuchajcie, ile jest tu poziomów? Nie mam pojęcia. Jesteśmy na pewno w środku. Nie możemy się poddać. Sonic się nie poddaje, Sonic próbuje, ale widać, że na razie nie wychodzi.
To bez problemu się da. A ten? No nie no, widzowie. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. Dobra, nie. Poczekajcie. A to co to jest? Aha, aha. A, Robuxy chcecie. Pewnie zrobili to, tak? Bo nie dało się tego przejść. Ale my damy radę bez Robuxów. Dobra. Spokojnie, widzowie. Dobra, bo ja wiem, już wiem, o co chodzi, widzowie, patrzcie. Pyk. I tu musi, jak się obróci to. Co nie, to jest takie... Nie da się to przejść. A oni myślą, że nie. No bo to się wydaje i ludzie wychodzą z gry. No jakim cudem? Może silny Knuckles nam pomoże. Dobra. Dobra, Knuckles też, ale Tails? Tails? Dasz radę? Tails ma dwa ogony. Jeszcze raz damy mu szansę. Pyk, pyk. Dobrze. Pyk, pyk. Dobra. Dobrze. Dobrze to się skombinuje. Dobrze. Tylko tutaj. Czy da się tu podwójny skok zrobić? Nie. To oni zrobią taki obrocik. Okej, się tu zaczekaliśmy. Nie! Ej, albo to się nie da zrobić. Nie, no patrzcie, widzowie. 39. A my na którym jesteśmy? Ja mogę teraz tego sprawdzić, bo ja możecie sobie zobaczyć. Jesteśmy na 16, a oni jest 29. Okej. My jesteśmy aż tak głupi. Widzowie! Przecież to nawet było to koło cały czas. A my na dole próbowaliśmy. Ja! Szybciutko! Okej, okej, dobra. Wy tacy jesteście. Dobra, lecimy dalej. A, dobrze. Lecimy? Nie. Specjalnie takie coś zrobili. Dobra. O nie! Zabiło nas! Ale teraz mamy kolce znowu. O. Dać, kurde. Dobra, widzowie, my się nie poddajemy. My mamy cel to przejść. I my musimy to przejść. No tak nie może być, że tego nie przejdziemy. Czekajcie.
I oho. Teraz mamy znowu to. No dobra, no to lecimy. Lecimy, dobra. Zaraz mamy jakieś duże spadające kokosy. Musimy na nie uważać, bo są bardzo trudne. Lecimy. Mamy łódkę. Okej. Łódko. No i co my mamy tu zrobić? Widzowie! Aha. Czekajcie. O nie! Jeszcze raz. Już? Ale powinno jechać. Patrzcie, widzowie. Nie chcę. Huu! No dobra, zrobiłem. I znowu strzała nas chce zaciągać. Czemu? Przecież wiesz, że nie dasz rady z Soniciem. Dobra, lecimy dalej. Och, ciężkie. Czy to są Soniki? To co? Jesteśmy na Soniku. Spokojnie, damy radę? Nie! Nie damy rady. Dobra, lecimy jeszcze raz. Okej. Na pewno będzie długi film. Znaczy nie długi, no taki jaki jest. O mojej reakcji, jak będzie Sonic 3. To będzie potwierdzone. Więc czekajcie, oczekujcie, będzie w 2024. Okej. O, wow, wow, wow. O, o, o. Dobrze.
Teraz musimy... O! No nie, nie dotknęliśmy wody. Sonic, skup się. Sonic, Sonic, Sonic. Okej. Okej. Aha, to jest checkpoint, dobra. Jest ta wyrzutnia, dobra. Teraz są wyrzutnie. Się praktycznie niczym nie różni. Można popełnić błąd. I znowu to samo. Myślą, że co, nas pokonają, tak? No dobra, jednak pokonali, ale to tylko tą trzecią. Patrzcie. Au. <laughs> No nie! Musimy to zakończyć. 34? Ile jest? My jesteśmy teraz na 29. Dobra, widzowie. Lecimy. Patrzcie. Oka rampa. No leć sobie, przeleć sobie. Nie, trzeba szybko, szybko! Aha. I co widzowie? Oczywiście. To sobie nie wierzcie. Ja na przykład. No nie wiem, ja na przykład nie wiem co. Które odpadają. Au. <laughs> Wybiło nas w złą stronę. A! Teraz trzeba się wykazać prędkością. Tyryrem. Pyry, pyry, pyry. Bara, bara, bara. Bere, bere. O nie, doktor Eggman chce nas załatwić, ale dźwignia może nas ocalić. Szybko. O nie, bo to... Ej. Szybko. O nie. O ty, tak się nie bawimy. Szybko! Dźwignia może nas ocalić! Padł do wody. Jej! Przeszliśmy! Ostateczna walka z Eggmanem była bardzo prosta. Jego Bambik. Jeszcze raz. O, Sonic, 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 Sonic. Sonic nam coś chce powiedzieć.
Congratulations! You beat Hobby! Widzowie, teraz w tym momencie chyba jakoś wyskakują kanały mój, kuzyna, no i kogoś tam jeszcze. I no, dzięki za oglądanie w sumie. Co? Nie mamy nic innego do roboty. Świętować, że pokonaliśmy Eggmana. Do zobaczenia.